Cześć wszystkim, mam na imię Wiktoria i witam Was serdecznie w kolejnym przeglądzie na moim kanale. Tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na wspólny shopping do sklepu JYSK. Powiem Wam, że byłam bardzo pozytywnie zaskoczona asortymentem tego sklepu, więc jeżeli lubicie dodatki w stylu skandynawskim, to jestem pewna, że ten filmik przypadnie Wam do gustu. Jeżeli jesteście ciekawi, co fajnego można kupić w tym sklepie, to serdecznie zapraszam Was do oglądania dalej. No i już lecimy z przeglądem i na sam początek mam Wam do pokazania bardzo ładne kubki wykonane z kolorowego szkła. Bardzo fajnie prezentują się na żywo. No i jeżeli nie udało Wam się upolować takiego typu doniczki Pepco, to koniecznie wpadajcie do Jyska. A co myślicie o tym wazonie? Moim zdaniem ma przepiękną fakturę, kosztował 70 zł, ale Jysk często oferuje różne promocje oraz rabaty, więc myślę, że można go upolować w naprawdę świetnej cenie.
Tak jak widzicie, na półkach w sklepie można znaleźć przeogromny wybór różnych dodatków w kolorze złotym. Ja akurat takie dodatki bardzo lubię, a to lustro moim zdaniem jest mega. I teraz go można kupić na promocję za niecałe 28 zł.
A następnie przechodzimy do mojego ulubionego działu, a mianowicie działu z poszewkami, poduszkami i różnymi kocykami. Właśnie posiadam takie poszewki w różowym oraz granatowym kolorach i jestem z nich bardzo zadowolona. I jeżeli chodzi o tekstylie, to moim zdaniem w porównaniu do Pepco JYSK na pewno wygrywa. Wybór oraz kolorystyka tych rzeczy jest naprawdę przeogromna, więc jeżeli chcecie odmienić swoje mieszkanie, to polecam Wam zwrócić uwagę na ofertę JYSK. Jeżeli chodzi o ceny, to cenowo te rzeczy wypadają troszeczkę drożej, ale ja nigdy nie kupuję je w cenie regularnej, zawsze czekam na promocję.
W ofercie JYSK również jest duży wybór plecionych koszyków i myślę, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. A na sam koniec zerkniemy na dział łazienkowy. I to już było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!